Dzień dobry, witam Was w ostatnim dniu nauki. Jutro pozostaną do odebrania świadectwa, także zobaczymy się na zakończeniu roku szkolnego. A teraz zapraszam Was na taką specjalną lekcję, która poświęcona jest tematyce bezpieczeństwa podczas wakacji. Jest to kontynuacja akcji Dzieci uczą rodziców. Między innymi rozmawialiśmy o pszczołach, a dzisiaj porozmawiamy właśnie o bezpiecznych wakacjach. Także skup się, bo to jest bardzo ważne. W trakcie tej lekcji dowiesz się, jak bezpiecznie bawić się na świeżym powietrzu, jak bezpiecznie spędzać czas nad wodą oraz jak być bezpiecznym podróżnikiem w górach. Czyli tu są wymienione miejsca, gdzie najczęściej spędza się czas w trakcie wakacji. Najpierw wspomnimy o lesie. Żmije i inne leśne zwierzęta omijaj szerokim łukiem. Pamiętaj, nigdy nie rób im krzywdy. Las to ich dom i mają prawo tu być. Jeśli jesteśmy przy lesie, to oczywiście przypominam, że w lesie nie palimy ognisk, nie bawimy się ogniem i oczywiście nie wyrzucamy śmieci. Nie hałasujemy właśnie ze względu na mieszkające tam zwierzęta. Uważaj na złodziei. Nie zostawiaj swojego plecaka bez opieki. Twój telefon lub pieniądze mogą paść łupem złodzieja. Poproś kogoś o ich przypilnowanie. Przechodź po pasach przez jezdnię. Gdzie można bezpiecznie przechodzić przez jezdnię? Oczywiście tam, gdzie znajdują się pasy, czyli zebra i gdzie świeci zielone światło. Gdzie grać w piłkę? Lubisz grać w piłkę? Pamiętaj, aby zawsze grać na boisku, nigdy na ulicy czy chodniku. I uważamy na miejsca, które znajdują się blisko ulicy, ponieważ może dojść do nieszczęśliwego wypadku. Kolejny punkt. Rozpalaj ognisko w miejscach dozwolonych. Piknik w lesie to dobry pomysł. Pamiętaj tylko, aby ognisko rozpalać w miejscach do tego przeznaczonych. Tutaj nie ma tego zapisu, ale oczywiście wy jako dzieci nie bawicie się ogniem. Ogniska czy grille rozpalają osoby dorosłe.
Pamiętaj o bezpieczeństwie, wsiadając na rower. Gdy wsiadasz na rower, nie zapominaj o kasku i kamizelce odblaskowej oraz ochraniaczach na kolana i łokcie. Uchronią cię przed nieszczęśliwymi skutkami upadku. Tutaj jest mowa o rowerze, ale oczywiście chodzi również o rolki, o hulajnogę. Pamiętamy o bezpieczeństwie. Pływaj tylko w miejscach strzeżonych. Lubisz pływać? Pamiętaj o tym, że kąpać należy się zawsze w miejscu strzeżonym przez ratownika wodnego. I pamiętać o tym, żeby sobie nie robić takich niepotrzebnych żartów, ani nie bawić się, że ktoś kogoś podtapia. Woda to jest żywioł, dlatego trzeba zachować bezpieczeństwo. Pamiętaj o kapoku. Gdy wsiadasz na łódkę czy rowerek wodny, koniecznie załóż na siebie kapok. Zapewni ci on bezpieczeństwo, gdy wpadniesz do wody. Zgubiłeś się na plaży? I teraz uwaga! Chwila nieuwagi i zgubiłeś rodziców? Poproś ratownika wodnego o pomoc w poszukiwaniu mamy i taty. Tutaj jest mowa akurat o plaży, ale zgubić się można wszędzie. Także pamiętajcie, żeby poprosić o pomoc y, osobę dorosłą y, lub skorzystać z telefonu komórkowego. Wy teraz często nosicie y, telefony przy sobie. Co robić w czasie burzy? Burza pokrzyżowała ci plany? Przeczekaj ją, schowaj się w budynku lub w samochodzie. Nigdy nie stawaj pod samotnym drzewem, bo ono przyciąga pioruny. Planujesz wycieczkę do jaskini? Lubisz jaskinie? Wybieraj się z rodzicami tylko do tych, które są przystosowane dla turystów. Pamiętaj, że trasa twojej wędrówki musi być odpowiednio zabezpieczona i oświetlona. Jeśli chodzi o wyjście w góry, pamiętaj o odpowiednim obuwiu. Wędrówka w góry to nie spacer po parku. Załóż odpowiednie obuwie i ubierz się właściwie do pory roku. Zabierz ze sobą plecak i zapakuj do niego ciepłą bluzę oraz kurtkę przeciwdeszczową. W górach pogoda jest zmienna. Ja bym tutaj dodała, że y, warto też pamiętać o napojach, czyli o wodzie, y, ponieważ lato to jest bardzo ciepła pora roku. Trzeba się nawadniać.
Dziękujemy za uwagę. Także życzę Wam spokojnych, bezpiecznych przede wszystkim wakacji. Pamiętajcie o tym, jak należy się zachowywać, o co należy zadbać i do zobaczenia jutro na rozdaniu świadectw. Do widzenia.